Dzień dobry moi drodzy, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jest niedziela, ja wczoraj coś tam dla Was nagrywałam, ale wyszedł mi taki totalnie domowy ten vlog, także dzisiaj jak stwierdziliśmy, że jedziemy gdzieś pospacerować, to od razu wzięłam aparat i pomyślałam, że zabiorę Was ze sobą. Wiktoria przed chwilą się obudziła, całą drogę spała, tak? Ale akurat będziemy wychodzić, mąż tam już wyciąga wózek i idziemy troszkę pospacerować. Jesteśmy w miejscowości Mietków. Nie wiem, czy ktoś będzie kojarzył, czy nie, ale tak Wam powiem. I co? Idziemy na spacer, przejdziemy się może tam na początek po wale. Tutaj jest taki duży zalew, to się nazywa, chyba tak, Zalew Mietkowski. Jest to takie dosyć duże jezioro i pospacerujemy sobie dzisiaj troszkę.
Jesteśmy już blisko auta i powiem wam, że o wiele lepiej. Tak wiało od tej wody, że chyba jestem cała czerwona na twarzy. Mam łzy w oczach. Ręce mi zmarzły. Pewnie też są czerwone. Dobrze, wzięliśmy to takie nakrycie do wózka dla malutkiej. To przynajmniej ona miała tam cieplutko i nie zmarzła, bo nas to <laughs> trochę wywiało. Wychodząc tam, jak zaczynaliśmy spacerować, było bardzo przyjemnie, cieplutko, milutko, aż mówiłam właśnie tak wiosennie nawet. No a teraz jak wracamy, to jest już typowo jesiennie. Dosyć zimno, także jak już wejdę do auta, to od razu mi się <laughs> lepiej zrobi. Od razu tam musimy nagrzać i co? Wracamy do domu. Nic, tylko teraz jakaś wręcz gorąca herbata by się przydała.
Kocyk.
Kocyk, <laughs> relaks i odpoczynek.
Jakiś film.
I jakiś film, tak. Tylko malutka nam się porządnie chyba wyśpi, więc nie wiem, czy nam da tak posiedzieć sobie.
Razem posiedzieć.
Tak, no ale filmu już raczej nie da ci obejrzeć, bo się wyspała w drodze tutaj, wyspała się w aucie, a teraz sobie śpi w wózku. Tak jak wam już nieraz mówiłam, ona w wózku śpi zawsze, chyba zawsze. Nie wiem, czy był kiedyś taki spacer, kiedy ona nie zasnęła w wózku. No i tak jak mówiłam, w aucie jest o wiele przyjemniej. Jest tu teraz tak cieplutko i tak milutko. Na dworze już się zrobiło naprawdę chłodno. Niunia sobie tutaj teraz leży.
Ona to jest zadowolona, bo nawet tego zimna nie poczuła. Jak wychodziliśmy, to naprawdę było cieplutko. Zrobiliśmy sobie jakieś tam zdjęcia, troszkę sobie przeszliśmy. Jaki mam czerwony nos teraz w ogóle. <laughs> Chciałam od razu wyciągnąć aparat, ale dosyć tłoczno było i tak na spokojnie sobie trochę pospacerowaliśmy i właśnie tak tylko na koniec się odezwałam, bo już było mniej osób po prostu. Zrobiło się troszkę luźniej i no nagrałam wam tylko <laughs> już taki powrót, bo widać, że nie tylko my korzystamy z takiej świetnej pogody, jak jest tak <laughs> naprawdę ciepło. No także co, my już wracamy do domu. Teraz się jeszcze grzejemy, bo jest naprawdę cieplutko w aucie i wracamy. Zimno.
Zimno, zimno.
A Kuku, jak się spacerek podobał? Fajnie było? Tak, przespała, ale już wstałam. Ściągnęliśmy czapeczkę, bo trochę było i niewygodnie, i za ciepło, ale tego szaliczka to już teraz nie da mi ściągnąć. Aktualnie to fajna zabawa butem, drugiego oczywiście nie ma. Skarpetka chciałam powiedzieć, nie, co ona ma? Rajtuski. Rajtuska już naciągnięta, prawda? Takie zabawy najlepsze. No i co? Nic z tym nie zrobimy, prawda? Takie zabawy najlepsze. A w ogóle my mamy tego buta. Mam nadzieję, że on nie został.
Następny gondoli.
No, także chyba mamy. Udało się ściągnąć szaliczek malutkiej. Ja ściągnęłam kurtkę, tak jest o wiele wygodniej. Światło mnie to czerwone teraz tutaj razi z tamtego auta. I co? Poszłabym na grzyby. Tak sobie po drodze stwierdziłam, że poszłabym na grzyby, chociaż się na nich nie znam. Ale może jakoś coś bym uzbierała. Jutro jest poniedziałek, jutro mąż jest w domu i tak go właśnie tutaj chyba namawiam na grzyby. O ile się zna. A jeśli się zna, <laughs> to pójdziemy na grzyby.
Znam się, znam, pojedziemy.
Jutro do lasu. I co? Niuniu, co ty tam robisz? Bucik, tak? Jednak bucik ma wiele zastosowań. Oddałabyś tego bucika? Co? Oddałabyś bucika? Może tym byś się troszkę pobawiła, co? Tak trochę. Hmm? Może tego misia. Albo poszukam jakiejś innej zabawki. Chyba że but jest po prostu najlepszy. Prawda? Bucik chyba najlepszy. Widać cię tam?
My już jesteśmy w domu, już troszkę sobie siedzimy, zjedliśmy coś, nakarmiliśmy też Niunią. Zjadła sobie jabłuszko z burakiem. Jest dokładnie 10 po 17. Chciałam powiedzieć 15, ale już jest tak ciemno na dworze, że jestem tutaj prześwietlona od światła, ale nie wiem, czy lepiej mogę <laughs> jakoś to zrobić. Chyba już nie bardzo. Mam tutaj już na kolanach laptopa, bo będę montowała wczorajszego vloga i od razu sobie zmontuję tego dzisiejszego, żeby sobie nie zalegać z filmami. To znaczy ja już tamtego wczorajszego nawet zaczęłam wczoraj wieczorem, ale zaczęliśmy oglądać jakiś film i tak mąż tak mówi, a już daj sobie spokój z tym, może zrobisz to jutro, bo tym bardziej, że wczoraj już było dosyć późno, jak właśnie do tego usiadłam. I też tak już niekoniecznie miałam siły na to, więc najwyżej zmontuję sobie obydwa i wrzucę je jakoś tak jeden po drugim, albo z jakimś może odstępem czasu. Nie wiem też, co jutro będziemy robić, bo jutro jeszcze mąż ma wolne, bo on tak co drugi poniedziałek ma wolny. I tak sobie myślałam dlatego właśnie o tym lesie. Dawno nie byłam w lesie, naprawdę, bardzo dawno, bo chyba z kilka lat nie byłam tak na grzybach. To co prawda ja się nie znam na grzybach. Musiałabym pewnie pytać o każdy, ale to i tak byłoby, i tak fajnie by było, o, pójść sobie po prostu nawet pochodzić po lesie. Nawet jeśli, tak jak mówię, nie znam się na tych grzybach i o każdego bym musiała pytać, to po prostu byśmy sobie chociaż pochodzili i no może mąż by coś znalazł i zebrał, skoro się na nich zna. Ja kiedyś lubiłam tak chodzić po lesie i w formie takiej wycieczki to bardziej było, więc zobaczymy jutro. Dlatego też muszę to sobie dzisiaj zmontować, żeby na jutro już tego nie zostawiać. Dzisiaj już chyba nic się ciekawego nie będzie działo, bo już będziemy tylko odpoczywać. Ja mówię, ja zostanę właśnie teraz przy filmach już, żeby to skończyć i tego nie zostawiać. Mąż robi herbatę. Zaraz sobie wezmę tu jeszcze jakiś kocyk, żeby było mi milutko, cieplutko. Owinę się i będę siedziała. Malutka może się pobawi. Dzisiaj się nie bawiła zbyt dużo tak na macie. To pewnie chętniej się pobawi, bo jeśli jest dzień, że bawi się długo, no to wiadomo, jej się już to też nudzi. A dzisiaj długo się nie bawiła, bo Tak naprawdę to wstała późno. Nie wiem już nawet, która była godzina dokładnie, ale wstała na pewno późno. I potem co? No trochę się z nami pobawiła, zaraz ubraliśmy ją i w zasadzie wyszliśmy z domu, więc dzisiaj może jeszcze się pobawi, potem kąpiel, no i co? I znowu mamy kolejny tydzień. Tak strasznie szybko te tygodnie mijają, że ja jestem w szoku. Za chwilę znowu poniedziałek i po prostu jest znowu niedziela, poniedziałek. I tak coraz szybciej mi jakoś te dni uciekają. Za chwilkę już jest grudzień. Nie wiem, czy ja już Wam mówiłam, ale chyba tak, że mi się święta nigdy nie znudzą, dlatego ja ten grudzień zawsze tak lubię. I lubię tak po prostu ten taki świąteczny czas i cały ten taki klimat. Uwielbiam też oglądać vlogmas. Ojeju, naprawdę. Ja po prostu w grudniu to tylko po kolei tak zawsze oglądam vlogmasy tych osób, które na co dzień po prostu oglądam i z tych osób, które nagrywają. I tak jakoś cieszy też mnie to, bo <laughs> będzie po prostu więcej filmów do oglądania i takie codzienne. Ja w ogóle lubię takie codzienne vlogi, takie daily vlogi z takiego normalnego życia właśnie, jak ktoś na przykład ma dzieci, lubię też coś podpatrzeć właśnie w wychowaniu, czy w jakiejś tam, nie wiem, opiece, pielęgnacji, bo wiadomo, też jestem, można powiedzieć, taką no młodą mamą, to jest moje pierwsze dziecko, więc zawsze coś tam fajnie zobaczyć u kogoś innego. Także tak, to by było chyba na tyle. Nie będę już może tego przeciągać, bo już nic dzisiaj nie będzie się działo. Także do zobaczenia w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że dzisiejszy Wam się spodoba i cały czas tak mam nadzieję, że on nie był taki za bardzo chaotyczny, bo takie mam wrażenie, że tak trochę się odzywałam, tu coś, jakieś przebitki, ale też dlatego, że no jak jest dużo osób, to ja się jeszcze tak krępuję. Wiecie, że oni to widzą, że patrzą i nie do końca może to rozumieją, że ja nagrywam i po prostu w jakim celu i jakoś tak się krępuję, po prostu nawet nie to, że wstydzę się tego i nie chcę, tylko po prostu, że nie wiem, co mam powiedzieć, albo zapominam, co powiedziałam przed chwilą i taka, wiecie, jestem zdezorientowana. Dzisiaj nawet przy mężu było mi tak dosyć dziwnie, bo jakoś tak zawsze nagrywam, jak go nie ma, albo jak gdzieś się zajmuję Wiktorią, a dzisiaj tak po prostu przy nim i miałam wrażenie, że bardzo się plączę w tym, co mówię i że zapominam właśnie i bałam się, że będę tak powtarzać kilka razy jedno i to samo. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Widzimy się już niebawem. Pa, pa!